Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj ze mną będzie dwóch bohaterów. Jak możecie zobaczyć po tytule, albo nie, bo nie wiem, jaki będzie tytuł, ale będzie na pewno dwóch bohaterów do dwóch i pół tysiąca złotych. A dlaczego? A dlatego, że testowałem ostatnio sobie tego tutaj luja przystojniaka, czyli OnePlusa Norda trzy pięć G i stwierdziłem, że to jest chyba najlepszy smartfon do dwóch i pół tysiąca złotych obecnie, który ma ogrom, ogrom zalet. Ale przecież ja korzystam z tego, o Jezus, jasność, z Motorola Edge trzydzieści Fusion, która przez wielu, również przeze mnie, była uznawana za jeden z najbardziej opłacalnych telefonów do właśnie dwóch i pół tysiąca złotych. Jak spadła trochę ta cena, bo startowała z trójki, to wtedy to był sztos telefon i wiele osób właśnie tak uważało, że bierz Motorolkę. Więc pytanie, czy Motorolka nadal może pochwalić się tym mianem, czy może jednak OnePlusik wjeżdża i rozjeżdża? Przemyślmy to i się zastanówmy. Dobrze, przejdźmy, zacznijmy od tego luja, który, czyli OnePlusa Norda trzy, który wykorzystuje nasz budżet, budżet prawie co do złotówki, bo kosztuje dwa tysiące czterysta dziewięćdziesiąt dziewięć za wersję szesnaście dwieście pięćdziesiąt sześć, więc parametry ogromne, parametry potężne. Tańsza jest motka, za jakieś dwa dwieście dostaniecie wersję osiem sto dwadzieścia osiem. Wersja, gdybyście chcieli coś lepszego, co polecam, dwanaście dwieście pięćdziesiąt sześć kosztuje jakąś stówę więcej, więc no się opłaca, czyli za dwa trzysta dostaniecie wersję lepszą, więc ta wygrywa, jeśli chodzi o budżet. Poza tym za dwa i pół możecie dostać Xiaomi Poco F cztery za też dwa i pół tysiąca albo Xiaomi dwanaście i Xiaomi dwanaście mógł być bardzo mocnym konkurentem, ale no niestety nie mam go, nie udało mi się go dostać, więc nie jestem w stanie tego ocenić, ale mógł być bardzo mocnym konkurentem i tego, i tego do miana króla smartfona za dwa i pół tysiąca złotych. Dobra, przejdźmy od tego, co dla mnie jest bardzo istotne, czyli od poręczności. Tutaj, kurczę no, motka wygrywa znacząco. Motka jest trochę mniejsza, sześć pięćdziesiąt pięć cala ekran zamiast sześć siedemdziesiąt cztery. Niby niedużo, ale jednak czuć tą różnicę. Ona też jest zaokrąglona, tutaj widzicie, że są spłaszczone te brzegi, jest tutaj zagięte te plecki. Tu mamy, widzicie, o, tu jest tak, a tu jest płasko, więc to ma znaczący wpływ na chwyt. Motka jest dużo przyjemniejsza w użytkowaniu, jak lubicie małe smartfony, poręczne smartfony i pod tym względem jest sztosem względem tego. Ten nie jest zły, nie jest zły, on nie leży jakoś tragicznie, ale jednak jest taką trochę patelnią, więc jeśli chodzi o poręczność, no moim zdaniem znacząco przegrywa z Motorolką. Wizualnie przód i tu i tu ładnie, tył również Motorolka moim zdaniem jest lepsza. Ten tył mi się strasznie podoba, jest taki mocno nijaki, kurczę, jakby tu jakiś kolor dać fajny. Jest zielony, a nie wiem, czy to o to mi chodzi, może taki czerwony to byłby może sztos, a ten tu wydaje mi się taki strasznie nijaki, mi się nie podoba, też ta ramka plastikowa, tu mamy ramkę ameliniową, bo nie pomalowana, jak widzicie.
I jest tutaj biała wersja. Są wersje inne. Ja bym jakbym miał sobie kupować teraz i bym dostał w dobrej cenie, to jest na przykład wersja mm, Viva Magenta chyba tam była. Viva Mag-, przepraszam. Viva Magenta, więc to jest wersja, która jest e, sztos, bo jest po prostu czerwona, jest przepiękna, więc y, jak macie brać, to to bierzcie ją, nie? Ale to już wasza decyzja. Więc wizualnie Motka moim zdaniem jest lepszym wyjściem. Co też warto zaznaczyć, Motka jest starszym rozwiązaniem, bo Motka jest z zeszłego roku, OnePlus jest nówka sztuka tegorocznym sprzętem, więc to też widać różnicę. Jeśli chodzi o budowę, obydwa są dobrze wykonane. No tutaj jest aluminiowa ramka, więc to czuć. Ten ma I P pięćdziesiąt cztery, czyli takie sobie. Ten ma odporność na zachlepania bez certyfikatu, więc takie sobie z małym minusikiem, bym powiedział. Jeśli chodzi o procesory, ok, Motka osiem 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 plus, Snapdragona oczywiście, więc bardzo fajny, bardzo przyjemny procesor. Wydaje mi się, że chyba troszeczkę minimalnie słabszy niż propozycja od OnePlusa, ale niedużo. Tak jak mówiłem, osiem lub dwanaście pamięci RAM, więc to też jest wystarczające i działa to naprawdę wydajnie. No, testuję ją sporo, więc <laughs> możecie mi wierzyć. No tutaj jeśli chodzi o parametry, jest zdecydowanie lepiej. Jeśli chodzi o RAM, bo tu mamy szesnaście, więc jest wow. Procesor MediaTek Dimensity dziewięć tysięcy trochę lepszy wypada w niektórych benchmarkach, jak tam sobie patrzyłem, ale to nie jest jakaś tam monstrualna różnica, więc może minimalnie będzie lepszy, więc pod tym względem wydajności i tu, i tu jest dobrze. Ten RAM może robić robotę na przyszłość, więc dlatego polecam brać z dwunastką pamięci RAM, jak ten smartfon już trochę będzie miał e, na karku, że tak powiem. Dobra, a teraz ekrany. Dobra, jeśli chodzi o ekrany, zobaczcie sobie zdjęcia. Tutaj ciężko porównać. E, ciężko je tak, wiecie, żebyście Wy zobaczyli te różnice. Ale jeśli mam powiedzieć troszkę faktów. sześć siedemdziesiąt cztery, e, tysiąc dwieście czterdzieści na dwa tysiące siedemset siedemdziesiąt dwa, Fluid AMOLED, jeden miliard kolorów, sto dwadzieścia herców, H D R dziesięć mm, i tysiąc czterysta pięćdziesiąt nitów w piku, więc bardzo fajne, bardzo fajne wartości, bardzo fajny ekran, naprawdę strasznie mi się podoba. E, tutaj mamy ekran, który też jest e, OLEDowym P O L E D, miliard kolorów, sto czterdzieści cztery herce, więc trochę lepsze odświeżanie, ale moim zdaniem dużej różnicy tutaj nie ma już między tym. H D R dziesięć z plusem, tak jak i tam, i sto, tysiąc sto nitów, więc jasność trochę niższa i Full H D tylko, więc niby trochę mniejsza rozdzielczość również. Mm. Moim zdaniem dużych różnic w tych ekranach nie ma. Nie jest tak, że jeden ekran jest sztosem, a drugi jest, wiecie, tragedią, ale jeśli miałbym porównać, Chyba trochę lepszy mi się wydaje jednak ten OnePlusowy teraz. Ale to już mówię, może to być trochę kwestia, e, kwestia gustu. Dobra, aparat, aparat, za chwilę aparat, bateria. Dobra, ten ma pięć tysięcy, Motka ma cztery tysiące czterysta. Różnica jest spora, różnica jest naprawdę spora, e, ale teoretycznie według wielu testów wypadają one dość podobnie. Mm. I powiem tak, ja motkę dostałem już, to nie była nówka, więc ona już miała trochę chyba zajechaną baterię, bo ta motka nie trzyma mi tak najlepiej. Taki jeden intensywny dzień to jest dla niej za dużo. No ten jest dopiero co wyszedł, więc pewnie nie miało go dużo testerów przede mną, więc on ma baterię jeszcze świetną, więc dla niego, no więc on działa po prostu lepiej, on działa wydajniej, więc no ten by powie-, po-, powiedzieć można, że wygrywa pod tym względem, ale no mówię, gdybym miał nową baterię, to może by ta walka była wyrównana. Zdecydowanie na plus jest to, że jest te pięć tysięcy. Plusem jest również to, chociaż to nie jest aż taki duży plus, że ten ma osiemdziesiąt watów, ten ma sześćdziesiąt osiem watów. Tak naprawdę ładują się mniej więcej tyle samo, bo ten ma mniejszą baterię, ale no jednak na cyferki wygrywa ten, więc, ale tutaj jakbym mógłbym powiedzieć, to bym dał chyba, no chyba remis, no. Jeśli chodzi o aparaty, e, teoretycznie te główne matryce są dość podobne, bo i tu, i tu mamy pięćdziesiąt megapikseli, światło jeden osiem, e, detekcja fazy, e, I O S, czyli nie, O I S, przepraszam, optyczna stabilizacja obrazu, więc dość podobne. Ten ma na pewno trochę lepszą, powiedzmy, matrycę na papierze, bo trzynastka, jeśli chodzi o ultra szeroki kąt, tu jest tylko ósemka i obydwie mają, ta jest dwójka do makro, tu jest dwójka do głębi. I tak naprawdę nie jest to miażdżąca przewaga, ale wydaje mi się, że przewaga jest jednak tego i w większości przypadków, ja Wam wrzucę zdjęcie na koniec, nie będę Wam tutaj pokazywał, bo ciężko, e, to tak pomojtać, ale w większości przypadków ten wypadał zauważalnie lepiej. To nie było tak, że ten robi tragicznie, a ten robi genialne, ale to jest jednak lepszy fotograficznie smartfon. Szczególnie, że to jest ta sama matryca, która jest w jedenastce topowej, więc, y, no widać. Jeżeli chodzi o szeroki kąt, to tutaj nie zawsze już było lepiej. Tutaj czasem bym powiedział, że ten był jednak troszkę lepszy, ale jak miałbym, a głównie robię główną matrycą zdjęcia, to bym wybrał, że ten jednak jest lepszym smartfonem. Zobaczcie zdjęcia, sami ocencie, porównajcie, które robią na Was lepsze wrażenie.
Jeżeli słuchaliście całego filmu, a nie przewinęliście, to już wiecie, jakie jest moje zdanie. Motka wygrywa, jeśli chodzi o kwestie wizualne, o kwestie poręczności. Lubię też system Motorola, chociaż ten OnePlusa też nie jest zły, też ma gesty. Te gesty są po prostu lepsze moim zdaniem, więc to jest też plus dla Motki, ale te gesty nie są złe tutaj. To też jest jakby już fajny system, to nie jest taki typowy chiński system, który tam, wiecie, wkurza od pierwszego uży-, u-, użycia i do końca, tylko to jest fajny system i tu jest też bardzo fajny system. Więc Motka moim zdaniem wygrywa, jeśli chodzi o poręczność, jeśli chodzi o te wymiary, bo tu nie chodziło, że ja chciałem, wiecie, przyoszczędzić dwie, trzy stówy, pięć stów, żeby mieć coś trochę tańszego. Nie, ja chciałem mieć coś trochę mniejszego, coś trochę bardziej poręcznego. Dlatego na przykład nie brałem jakiejś droższej motki, e, bo chciałem po prostu, żeby było to trochę poręczniejsze. I tą motka jest naprawdę całkiem fajna, mimo dużego ekranu, całkiem fajnie leży w ręce. No, nie da się ukryć, że chyba pod każdym innym względem ten OnePlus wypada lepiej. Ten OnePlus jest po prostu smartfonem moim zdaniem lepszym, no ale trudno się dziwić, bo to jest smartfon też e, nowszy, to smartfon, który ma, który jest z tego roku, a nie z zeszłego i tu jest więcej ramu, ładni-, jaś-, ładniejszy może nie aż tak, trochę jaśniejszy ten ekran, może minimalnie ładniejszy, ale to nie jest duża różnica. Ale tu jest też dużo lepszy aparat, bateria lepiej działa. Aparat mnie mocno przekonuje, bo aparat naprawdę jest sztosem, chociaż ten, ten oto luj przez całe kilka miesięcy, bo to nie cały rok, naprawdę dawał radę fotograficznie i nagrywałem nim różne filmiki, nagryw-, robiłem nim masę zdjęć i dawał radę, więc jestem mocno zachwycony, bo motka kiedyś fotograficznie to było dno i, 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 i warstwa mułu, a teraz to już nie jest e, źle, a nawet bym powiedział, że jest całkiem dobrze. No ten po prostu jest lepszy, bo ma matrycę z jedenastki topowej, więc ta główna matryca jest lepsza, e, więcej tego ramu, ekran fajny, jest ten fajny przełącznik, nie jest to jakiś tam nie wiadomo game changer, ale przyjemny i bardzo przyjemnie mi się z niego korzystało po prostu. Więc y, wydaje mi się, z wielkim żalem muszę to powiedzieć, że Motka musi oddać palmę pierwszeństwa, jeśli chodzi o króla do dwóch i pół tysiąca i wskakuje, jest bardzo mocnym pretendentem, ale wskakuje na to miano OnePlusik, który, kurczę no, który gdyby wyglądał trochę ładniej i byłby trochę mniejszy, trochę poręczniejszy, to byłby beautiful smartfonem moim chyba wymarzonym, takim do dwóch i pół tysiąca. Więc bardzo mocny zawodnik. A wy dajcie znać, co myślicie, którego byście wybrali. Motka, OnePlus. Który z nich jest waszym zdaniem lepszym wyborem? Pozdro!